Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na film Byłam w szpitalu i też Wam w tym filmiku powiem, dlaczego byłam w szpitalu, jak tam trafiłam. Dzisiaj dowiecie się w tym odcinku, bo chciałabym troszeczkę opowiedzieć o moim stanie zdrowia. Chciałabym na początku pozdrowić moich widzów, czyli Kaję, Kamila, Kozilarko 94, Edyta Wysocka, Michalina Musialik, Kapuchała, Lucyna Jagieła, Agata Duda, Agnieszka Rolenc, Weronika Miłek i Twojego męża Sławka też serdecznie pozdrawiam, czyli Was serdecznie pozdrawiam ciepło. Adama Nowaka, Ewa Soborska, mam nadzieję, że nie przekręciłam waszych nazwisk czy waszych nazw, jak tak, to bardzo przepraszam. Marzena M, <clears throat> pozdrawiam też Szymcia i Twoją rodzinę też serdecznie pozdrawiam. Pan Wielka, Malwi B, Puk Pół Bagiety i Twoją żonę serdecznie też pozdrawiam. Agucha, Monika zaprasza i Matka Psia Wariatka. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka. A tematem dzisiejszego odcinka jest mój pobyt w szpitalu. I chciałam dzisiaj o tym opowiedzieć dla Was, co się ze mną działo, bo tak jak wiecie, pisałam na karcie społeczność na YouTubie, że jestem w szpitalu, że filmu nie będzie, więc Was poinformowałam, że w tamtym tygodniu nie było filmu. W tym tygodniu postaram się jeden albo dwa. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, film wrzucić. I tak, i dlaczego byłam w szpitalu? Zaraz Wam wszystko opowiem i też i tak, na początku od kilku dni bardzo źle się czułam. Czyli kręgosłup mnie tutaj bolał, w tym właśnie odcinku, i brzuch. I mimo, że byłam u lekarza, dostałam leki, nic nie pomagało. Byłam właśnie na domku nad jeziorem moich rodziców, non stop tam spałam. Gdzie powinnam się tam cieszyć i nad wodę chodzić i się opalać. Niestety spałam, bo tak źle się czułam, tak mnie tej kręgosłup i brzuch strasznie bolał. Mimo że dostałam leki rozkurczowe też, amolem smarowałam tej plecy, na chwilę tylko pomagało. Poszłam do lekarza i lekarz, dlatego tak ciężko było właśnie. Brałam te leki, nic mi nie pomagały. No, niedzielę, tydzień temu, <laughs> niedzielę to było, powiedziałam nie, jedziemy do męża, że jedziemy do pogotowia, bo już nie dam rady, nie dam rady nawet leżeć, siedzieć, bo tak mnie ten kręgosłup bolał. No i z mężem pojechaliśmy pierwszą na SOR, a później z SOR-u nas do szpitala skierowali, bo też powiedziała lekarz, że mnie nie wypuści, była bardzo sympatyczna, że mam CRPG chyba, nie wiem, że mam wysokie. I też wyniki takie miałam, no nie za bardzo dobre. No i czekałam oczywiście na SOR-ze już tyle czasu i w ogóle, bo wiadomo, czekać jak na SOR-ze, tam tyle ludzi i w ogóle i tam są kilka takich gabinetów lekarskich.
No i czekałam tam, mimo że nie dałam rady siedzieć, bo tak naprawdę mnie bolało. I <laughs> siedziałam w ogóle, tak jak mówiłam, mnie tutaj bolało strasznie tutaj brzuch i tutaj z tyłu właśnie kręgosłup najbardziej mnie bolał. Tam trochę chodziłam i trochę starałam się zruszać, żeby ten, pierwsze zrobili mi tam badanie właśnie echo serca, bo od 12 lat leczę się kardiologicznie, czyli mam nadciśnienie i chorobę serca. Nie wiem, czy kiedyś wam mówiłam, czy nie, ale dzisiaj właśnie chciałam właśnie o tym powiedzieć. Więc się już leczę od 12 lat i biorę leki. Tutaj w szpitalu mi zmienili troszeczkę inne leki mam niż miałam dotychczas. Więc teraz mam zmienione tutaj w ogóle leczenie, bo byłam na oddziale kardiologicznej. Z czymś jeszcze, nie pamiętam, ta druga nazwa jest tak ciężka do wymienienia, że wam nie powiem. Ale na oddziale kardiologicznym byłam w szpitalu. Tak na początku wam powiem. Złe wyniki, też dostałam zastrzyk, więc też troszeczkę ten kręgosłup przestał boleć. I skierowali mnie do szpitala i szpitala właśnie kardiologicznego, na oddział kardiologiczny. Więc tam leżałam 5 dni na tym oddziale. Dostawałam kroplówki, gdzie tutaj też mam jeszcze siniaki, bo ja mam taką tendencję, że nie jest coś taki problem z żyłami, że u mnie gdzieś są tak pochowane, że ciężko w ogóle pobrać dla mnie krew. Tutaj nie wiem, czy będziecie <laughs> widzieli te siniaki, ale wam pokażę. Tak, no miałam tutaj weflon, też miałam kroplówki, chyba 12 czy 14 czy więcej dostałam tych kroplówek, bo i potas, bo mam też niedobór potasu. Też wykryto u mnie cukrzycę drugiego stopnia na szczęście. W ogóle jak robili badania i też dziwili się lekarze, że ja taka młoda i cukrzycę mam. Tak, no tak to u mnie jest. Ja zawsze byłam chorowitym dzieckiem, też zawsze pamiętam szpitale, bo też musiałam trafić do szpitala z różnych powodów, więc <laughs> też jestem przyczajona. I też miałam holter też założony. Ja już od 12 lat miałam holter założony, więc wiecie, jakoś tak jestem przyzwyczajona, dałam radę spać. Byłam oczywiście przyzwyczajona do tego holtera, bo oczywiście miałam zawsze holtera i kiedyś miałam taką sytuację z holterem, że jak jechałam autobusem i tak mi zaczął pompować, ja tak dziwnie się na mnie ludzie patrzą, ja tak pompuję i wiecie, i musiałam się szybko złapać, żeby być w ruchu, trzeba być no, nieruchomym, żeby pompowało ciśnienie. Więc takie właśnie holtera, też miałam różne badania krwi, te badania krwi miałam bardzo dużo. I mi pytanie się już miałam tak naprawdę serdecznie dosyć tych pobierania krwi, bo ciężko mi się, tak jak mówiłam wam, w żyłę trafić, bo w ogóle żyły mam w ogóle pochowane, więc u mnie jest ten problem i zawsze był problem właśnie z pobieraniem krwi. I wolałam już ten w palce ukłucie ten do mierzenia cukru, czyli mierzenia właśnie ile tam cukru mam, niż pobieranie krwi. Te w ogóle musiały te pielęgniarki musiały tak się wkłuwać, musiały tak długo szukać, żeby trafić na tą żyłę. Po prostu z tym to oczywiście jest masakra, jeśli chodzi o to. I cukrzycę odkryli i powiem wam, że jak mi doktor powiedział, że cukrzycę już odkryli, że już cukrzyca, tylko muszę zobaczyć, czy pierwszego, czy drugiego stopnia. Trzeba brać insulinę. Jak się zapomni, to wtedy jest bieda.
Więc tam trzeba na stop sobie zastrzyki robić w brzuch. To nie jest fajne w ogóle. Już wolałam tabletki brać niż oczywiście brać insulinę. Bardzo się bałam, ale jak pani doktor powiedziała, że drugiego stopnia, to się trochę ucieszyłam. I też oczywiście dostałam te zalecenia, co powinnam jeść, co powinnam nie jeść, że powinnam ograniczyć słodycze. I też mam problemy z tarczycą. No nie, niestety. Trzeba w każdym wieku dbać o swoje zdrowie. Nieważne, czy ma się 30, czy 20, czy 18, czy więcej. Trzeba zawsze dbać o swoje zdrowie. I teraz to... Ale teraz ostatnio właśnie mniej tej słodyczy jadłam. Też sobie ograniczałam to i teraz jeszcze bardziej ograniczam. I pani dietetyk, która też przyszła właśnie na oddział i też dużo rzeczy mi uświadomiła, też dużo rzeczy wiem. W ogóle jeszcze pół roku temu, czy kilka miesięcy temu miałam już chyba te początki cukrzycy, bo jak oglądałam telewizor, to taka mgła była, że po prostu nawet tak bliżej do telewizora nawet tego też miałam mgłę, czyli zaczęła się już tak cukrzyca. Cukrzyca też się zaczyna właśnie od złego widzenia. A okulary mam od niedawna, już prawie rok mam okulary, więc jeszcze powinno być okej, nie? Dopiero chyba w przyszłym roku jeszcze muszę znowu skontrolować wzrok. No ale poleczyli mnie, stałam na nogi, lepiej już się czuję. W ogóle o wiele lepiej się czuję, tak energii dostałam po tych kroplówkach, już mnie kręgosłup nie boli. I też powiem Wam, że jeśli chodzi o szpital, to w ogóle fajna atmosfera. Jeśli chodzi o szpital, to naprawdę miło mi się leżało. Pielęgniarki były naprawdę przesympatyczne. Lekarki też bardzo sympatyczne i lekarze. W ogóle tam oddział taki bardzo fajny i to jest po prostu najfajniejszy oddział w moim mieście, że tam naprawdę fajnie są panie sympatyczne i tak wiecie, i lepiej się przy takiej atmosferze lepiej się przychodzi do zdrowia i naprawdę wspominam ten podróż bardzo dobrze, też jedzenie było dobre. No i dostałam też leki, które muszę brać, czyli od serca, na ciśnienia i też od cukrzycy muszę brać. To właśnie chciałam właśnie Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że wszystko Wam powiedziałam to, co chciałam Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że taki Wam się film podobał. Oczywiście proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić na żadnego. I dziękuję Wam za miłe słowa pod tym postem na YouTubie. Więc dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Hej!